Dziewiąta kolejka Ekstraklasy za nami. Mamy nowego lidera, jednego antybohatera, a Mikael Ishak przeszedł do historii. Michał Ignasiewicz, zapraszam na Dziennik Sportowy. Dziś Państwa i moim gościem jest Dawid Dobrasz, meczyki kropka p l. Cześć Dawid.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Powiedz mi, czy w Poznaniu już budują pomnik dla Mikaela Ishaka?
No, myślę, że jeśli nie budują, to plany mogłyby spokojnie być. Na razie powstał mural na ulicy Głogowskiej, ona się dokładnie nazywa. Co prawda ten mural był niedopracowany, ale ostatnie mecze, na które Mikael Ishak czekał, bo czekał na tego setnego gola od dwunastego sierpnia, więc ponad miesiąc. No ale trafił, jak już trafił, to, to dublet. No, zrobił coś, co się już musiało wydarzyć, biorąc pod uwagę te liczby przed sezonem. Oczywiście mogło zdrowie nie dopisać, ale Mikael jest znowu w świetnej formie i, i po prostu znowu Lechowi dał coś więcej i dał, dał dwa gole i trzy punkty pojechały do Poznania, a przy okazji świętował sto pierwszego gola nawet już. Szkoda, że nie w Poznaniu, pewnie z perspektywy trybun, bo był Lech na to przygotowany chyba podczas meczu z Widzewem Łódź bodajże, no ale to się nie wydarzyło, wydarzyło się w Niecieczy, więc przejdzie ten mecz na pewno do historii.
No właśnie, Mikael Ishak w szatni podobno dostał pamiątkowy prezent. Wiesz, co to jest?
Tak, było to chyba pokazane nawet na kulisach, to po prostu były dwie patery, jedna koszulka po prostu z numerem sto, a druga taki jakby chyba plakat, bo Lech wydał specjalną serię, no był przygotowany na to, tak, z, z setnym golem Mikaela Ishaka i jakby ten emblemat, który jest na tym plakacie, też można, mogą kibice znaleźć na, na koszulkach, które Lech po prostu wypuścił, więc taki real-time marketing.
Mikael Ishak zdrowy to Lech nie mający kłopotów, ale ja usłyszałem taką e, rzecz, że Mikael Ishak na pewno będzie kontuzjowany. Nie pytanie, czy będzie, tylko kiedy. Myślisz, że taki scenariusz czarny może się sprawdzić dla Lecha?
Czy on już był kontuzjowany w, i właściwie wszystkim się wydawało, że najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że praktycznie cała drużyna, e, co chwilę ktoś wypada, a Ishak można powiedzieć, że w tym roku zdrowie mu aż nadto dopisywało, więc ten drobny uraz, e, przez który prewencyjnie nie udał się do Holandii, a konkretnie też potem do Belgii na, na spotkanie rewanżowe z Genk, e, no jednak się przedłużył i Mikael nie wystąpił w meczu ligowym z Widzewem Łódź, zabrakło, znaczy wystąpił w meczu z Zagłębiem, ale było to jedno z jego pewnie słabszych spotkań w Lechu. Mm, także miejmy nadzieję, powiedzmy z perspektywy Poznania, że ten uraz e, już mu minął, ale też trzeba wziąć pod uwagę, znaczy minął na pewno, ale nie będą mi doskwierać, że w tym czasie Yannick Anero i wydaje się, że to jest piłkarz, który, no, gdyby teraz Mikael Ishak był kontuzjowany, no to byłyby w Poznaniu ambicje co do tego, że no, najdroższy piłkarz w historii klubu byłby w stanie legendę Lecha zastąpić.
Wydarzeniem nie tylko były gole Ishaka, ale to też, że Lech zachował czyste konto w tym sezonie, bo kłopoty z obroną Kolejorz miał od początku sezonu. Myślisz, że Niels Frederiksen poukładał już te klocki w defensywie, czy to wynikało bardziej z tego, że przeciwnik, czyli Termalica Bruk-Bet Nieciecza, nie dysponowała wystarczającą siłą ognia, by zaskoczyć bramkarza Lecha?
Hmm, no trzeba wziąć pod uwagę faktycznie, bo to było czternaste spotkanie bodajże Lecha Poznań w tym sezonie. Drugie czyste konto dopiero, pierwsze faktycznie było z Islandczykami i to na wyjeździe, bo nawet w tym pierwszym meczu po, po rzucie karnym, chociaż tam dyskusyjnym, jednak ten gol do siatki wpadł i to na jeden do jednego. Ja mam taką inną diagnozę. Myślę, że Niels Frederiksen, no bo dziwnie mi się składa, że to czyste konto uzyskała obrona, która w zeszłym sezonie grała najczęściej ze sobą i można powiedzieć, że to była mistrzowska obrona, czyli Mrozek, Pereira, Douglas, Milić i Gurgul. I wydaje mi się, że ten Frederiksen przy tych no, atutach, jakie dostał, przy tych transferach, wzmocnieniach do defensywy w postaci Gumnego, w postaci Skrzypczaka czy Moutinho, po prostu przekombinował i, i kombinował, kombinował, piłkarze grali słabo, niektórzy byli bez formy i dopiero jak posadził Skrzypczaka, wrócił Douglas, no to też trzeba przyznać, że Douglas u nas w meczykach będzie w jedenastce kolejki, bo miał jedną, dwie kluczowe interwencje, bo właściwie w pierwszej połowie, gdyby on nie zablokował strzału, no to mógł, mogła wpaść bramka i dzisiaj nie byłoby w ogóle tego, tego tematu, więc wydaje mi się, że Niels Frederiksen po tym meczu ma po prostu więcej e, odpowiedzi niż pytań, że po prostu trzeba na mecz z Rakowem kontynuować no, tę defensywę i scalać ją w taki sposób. No i też jakby tym sukcesem tej defensywy jest na pewno granie defensywnym pomocnikiem, bo Lech nie wiem dlaczego upierał się, że, znaczy wiadomo, pewnie nie miał Murawskiego, ale jednak granie Umą, Uma zagrał w ostatnich trzech meczach, trzy mecze Lech wygrał, tak? Lech to był Genk, to był Widzew i to był teraz Bruk-Bet. No i okej, ktoś może dyskutować, że to nie jest wielki piłkarz, ale jednak Michał Trela powiedział fajne takie zdanie w transmisji, że to jest piłkarz, który lepiej wygląda bez piłki niż z piłką. No i to jest prawda, ale tacy piłkarze też są potrzebni.
Hitem dziewiątej kolejki miał być pojedynek Rakowa z Legią. Wielu ekspertów narzekało, powiedziało w swoich opiniach, że wyszedł z tego gniot, a ty jak uważasz?
No ale z drugiej strony nie można być zaskoczonym, bo to było spotkanie o bardzo dużym y, takim walorze emocjonalnym, no bo jednak porażka dla Rakowa myślę, że oznaczałaby no, bardzo gorące dni do meczu z Lechem. Być może spotkanie z Lechem byłoby kluczowe co do w ogóle przyszłości tego projektu pod nazwą Marek Papszun, chociaż no, ktoś mógłby powiedzieć, że prędzej pomnik Lenina strącą w Moskwie niż Marka Papszuna zwolnią, ale no, wydaje mi się, że no, coś się tam powoli może kończyć i to było takie spotkanie, gdzie Raków przede wszystkim Nie chciał go przegrać, a mam takie wrażenie, że nie zrobił nic, żeby to spotkanie wygrać. No ale okej, no taka jest sytuacja, pomógł trochę pewnie ta sytuacja sędziowska, bo, bo jest różnie interpretowana. Jarosław Przybył na naszej antenie bronił tej decyzji. Ja jestem w stanie tę decyzję zrozumieć, Adam Lyczmański, eksperci w studiu Ligi Plus Ekstra nie do końca, no ale okej, no sędzia Przybył, zadałem mu pytanie, czy by podjął taką samą decyzję, jak się obudził w niedzielę rano, powiedział, że tak, więc no był rzut karny. Na pewno Legia w pierwszej połowie zasługiwała, żeby ten mecz wygrać, ale nie rozumiem, dlaczego Legia w drugiej połowie w ogóle nie chciała tego meczu wygrać, a nawet ten Iordanescu w sumie nie za bardzo korzystał z jakości, którą miał jeszcze na ławce, bo w tej kolejce na przykład Pieńko, Urbański czy Rodriguez, tak, w temacie Lecha jeszcze nie dostali ani minuty. To też jest zastanawiające.
Miałeś teraz okazję troszeczkę przypunktować u kibiców Legii po ostatniej swojej wpadce, ale widzę, że jednak nie. Nie, nie grzechów nie odkupiłeś, <laughs> mówiąc, że sędzia Przybył podjął dobrą decyzję. E, powiedz mi, ale czy
Znaczy ja, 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 tylko, ja tylko dodam, że tak na pięćdziesiąt jeden procent jestem bliższy tego, co podjął Jarosław Przybył, ale ogólnie zgadzam się z jednym, no nie lubię takich karnych, bo one są interpretacyjne i tak fa- fajnie bardzo wystąpił Michał Żewłakow w Lidze Plus Ekstra, bo też powiedział, że no dla niego tutaj może nie powinno być karnego, ale powinien być karny w ostatniej kolejce w meczu Legia Radomiak, no i o tak czasem jest, raz ci zabierze, raz ci odbierze.
wspomniałeś o Marku Papszunie i o możliwości jego e, dla dalszej przyszłości pracy w Częstochowie. Myślisz, że mogłoby dojść do takiej sytuacji, że po kolejnym, załóżmy, meczu bez zwycięstwa Rakowa, tam naprawdę ta ziemia mogłaby się zacząć palić pod no, trenerem, który jako jedyny w historii dał Częstochowie Mistrzostwo Polski?
To nie jest może kwestia tego, czy się pali, czy się nie pali, bo na pewno w pewien sposób jest gorąco w Częstochowie, tylko po prostu Raków już szedł na taki poziom, że tu nie ma miejsca na taki sezon przejściowy i na to, że po prostu Raków za chwilę gdzieś osiądzie w tym środku tabeli i będzie tam się i będzie liczył tylko na europejskie puchary, bo nawet jeśli tak będzie, no to pewnie będą dyskusje, co zrobić po sezonie, a tu mówimy o po prostu ewentualnie konieczności po prostu kogoś nowego u sterów tego projektu, bo mogłoby być zagrożenie być może nawet spadkiem z ligi albo zaprzepaszczeniem sezonu, gdzie Raków wygrał, wydał prawie dziewięć milionów euro na transfery. Najwięcej ze wszystkich, więc jakby no tu nie ma marginesu błędu teraz w tym momencie i Marek Papszun po prostu z niego korzysta w tym momencie, bo jest legendą tego klubu i pewnie każdy inny trener już, już by w Rakowie Częstochowa nie pracował, ale no mówię, no ten punkt z Legią po prostu dał Markowi Papszunowi czas i teraz przychodzi mecz z Lechem, gdzie po prostu zapunktowanie jest kluczowe, bo, bo kolejna porażka sprawi, że wrócimy do tej dyskusji sprzed meczu z Legią.
Ale w Częstochowie podobno to nie jest tylko kwestia słabszej gry, słabszej dyspozycji wyników, ale też tego, że atmosfera w szatni nie jest najlepsza między trenerem a zawodnikami.
No, ja nie jestem zbyt zdziwiony, bo jednak my chwaliliśmy Marka Papszuna przez lata za takie zarządzanie twardą ręką i to trzeba przyznać, że nawet imponowało w Polsce i w pewien sposób piłkarze musieli się dostosowywać do tego, jak Marek Papszun pracuje. Tylko problem jest w tym, że liga wzrosła, te metody przestały działać, Marek Papszun pewnie jeszcze chce bardziej przycisnąć śrubę, a ci piłkarze, którzy szli z Markiem Papszunem od tej często drugiej, pierwszej ligi, czy robili awans, czy robili na początku tego projektu Rakowa, no to już tych piłkarzy jest bardzo mało po prostu i dzisiaj jednak większą częścią szatni może być tak, że po prostu no, szatnia już nie kupuje tych pomysłów, a tym bardziej gra Rakowa no, jest często oglądalna i, i okej, możemy na to narzekać, ale póki są wyniki, no to mamy wszyscy buzie zamknięte, bo jednak no, wyniki są, tak, a wyniki są najważniejsze i nawet jeśli taki styl przyniósł Markowi Papszunowi defensywny Mistrzostwo Polski, no to widać, że po prostu dzisiaj być może to już nie działa, albo też nie ma wykonawców co do tego, chociaż z drugiej strony, no kurczę, dziewięć milionów wydane, no to sam tych wykonawców miał, sprawdził Struskiego, oddał Struski już niepotrzebny, także no takie rzeczy akurat rzutują na to, że Marek Papszun też popełnił dużo błędów tej, tej, tego lata.
Dzieje się w Częstochowie, ale jakbyśmy mieli powiedzieć, że dzieje się w Szczecinie, to by tak jakbyśmy nic nie powiedzieć. Tam to po prostu chyba musimy zadać pytanie, czy leci z nami pilot.
No tylko z jednej strony odpowiem tak, no chcieli mieć show w Szczecinie, no to mają show, tak? No mieli cztery do trzech, tylko że nie w tym kierunku. Mieli Benjamina Mendiego, który rozdawał autografy. No ja mam wrażenie, że patrząc na ten projekt, to o to chodzi. Chodzi o show i chodzi o to, żeby było głośno. No to, to było głośno. I w tygodniu całym, i w całym tygodniu poprzedzającym mecz i po samym meczu też, no bo siedem goli zobaczyliśmy, tak?
Ale myślisz, że ten, ale myślisz, że ten statek może zmierzać w dobrą stronę, czy raczej gdzieś tam na jakiejś mieliźnie osiądzie po drodze?
Ja już to napisałem na X w dyskusji z prezesem, z, z właścicielem Haditagim, potem zablokował mnie po tej dyskusji, że nie, nie powtórzą tego wyczynu z zeszłego sezonu. I ja rozumiem to narzekanie, że strzelasz trzy bramki w finale Pucharu Polski, twój bramkarz broni karny, czy tam dwie, już teraz, teraz nawet nie pamiętam. E, ale ten mecz przegrywasz. No w sumie tak samo było teraz w Szczecinie, że obronili rzut karny, strzeli trzy gole i ten mecz przegrali. I trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy czwarte miejsce w zeszłym sezonie i finał Pucharu Polski to był sukces, czy nie. W Szczecinie uznali, że nie, że chcą iść, chcą budować swój projekt ze swoim człowiekiem u steru. No to okej, no to zobaczymy, ale moim zdaniem jest na dzisiaj to, co też napisałem na X, widzę pięć sześć ekip solidniejszych przed Pogonią Szczecin, a tym bardziej jeśli Pogoń przegrywa z Koroną i z Lechią, to moim zdaniem no po prostu powoduje, że jest drużyną gdzieś środka tabeli. Ja tak Pogoń traktuję, a, a że chcą mieć show, no to jest show.
Mamy nowego lidera po dziewiątej kolejce, jest nim Górnik Zabrze. Górnik przed tygodniem wygrał w Częstochowie, teraz pokonał Widzew, czyli można powiedzieć silne marki od początku tych rozgrywek, a przynajmniej w teorii, które mają walczyć o te górne miejsca w tabeli. Czy wyobrażasz sobie taką sytuację, że mistrzem Polski w tym sezonie może być ktoś inny spoza tego układu Lech, Jagiellonia, Raków, Legia?
Oczywiście, że tak. Nawet się założyłem o to z Pawłem Gołaszewskim, że moim zdaniem nie będzie nikt z Pucharowiczów mistrzem Polski, bo polskie drużyny nie umieją łączyć ligi z pucharami i jeśli ktoś powie, że Jagiellonia udanie połączyła ligę z pucharami, no to ja się mogę zgodzić, tylko co Jagiellonia osiągnęła w zeszłym sezonie? Osiągnęła możliwość kontynuacji gry w europejskich pucharach i to jest bardzo dużo. I to trzeba szanować, to trzeba docenić, bo to się rzadko nie zdarza. Tylko Legia Warszawa w dwudziestym pierwszym wieku potrafiła sezon po sezonie grać w europejskich pucharach, ale moim zdaniem jedynie właśnie Jagiellonia miałaby szansę z tego trio zdobyć Mistrzostwo Polski. Nie wierzę w mistrzostwo dla Lecha, Legii czy, czy Rakowa, bardziej wierzę w mistrzostwo dla Górnika czy Cracovii, no bo odpowiem jak Roman Kosecki, a dlaczego nie? Jeśli te drużyny, nie widzę jakiejś przepaści między kadrową, okej, może ktoś powiedzieć, że Legia czy Lech mają więcej piłkarzy, tylko Legia czy Lech zagra pewnie z dwadzieścia meczów więcej niż Górnik czy Cracovia, a jednak w naszej lidze ta klasa średnia jest na tyle mocna, nie mając takich dwóch, trzech czołowych drużyn, jak nie wiem, Szachtar Doniec, Dynamo Kijów, gdzie powiedzmy reszta ligi jest tłem, to u nas ta klasa średnia cały czas rośnie i, i moim zdaniem ja nawet nie zdziwię się, jak Cracovia czy Górnik Zabrze będzie mistrzem. No patrz sezon, gdzie Jagiellonia ze Śląskiem walczyła o Mistrzostwo Polski dwa sezony temu.
Po dziewiątej kolejce już można takich troszeczkę lepszych podsumowań, głębszych dokonać. W przerwie letniej mieliśmy dopływ i myśli trenerskiej do, do naszej ekstraklasy i zawodników. Michał Gasparik, chociażby trener Górnika Zabrze, pokazuje coś nowego w nasz, naszej ekstraklasie. Na kogo ty i z trenerów, i z piłkarzy, którzy przyszli do ekstraklasy, zwłaszcza z zagranicy, zwróciłbyś uwagę?
No to akurat dość proste pytanie, bo nasuwa się na pewno trzeba spojrzeć na Cracovię, bo Luka Elsner to jest trener, który przyszedłby do każdego polskiego klubu i zrobiłby to wrażenie. To jest niezwykle mądry trener, znający chyba pięć czy sześć języków, już powoli porozumiewający się po polsku, też potrafiący dopasować nie tyle piłkarzy do swojego pomysłu, co pomysł do, do stanu jakościowego piłkarzy i to mu się najbardziej udaje. Myślę, że Stojilkowicz, co Mateusz Rokuszewski powiedział u nas i się z tym trzeba zgodzić, że to jest najlepszy transfer na razie letniego okienka, więc tutaj dla Cracovii plus. No Michał Gasparik wyciska naprawdę maksa z tego, co ma, bo do tej pory były problemy może te mecze domowe, gdzie okej, nawet by, było, były, były niezłe mecze z Motorem czy z Bruk-Betem, ale jednak przegrane, no ale z kolei Górnik potrafił nieźle wyglądać na wyjeździe. Mm, tylko tam bardziej myślę, że kolektyw, nie widzę tam z kolei jednego takiego piłkarza wiodącego, ktoś powie Erik Janża, no powiem okej, ale to jest solidny piłkarz, nie, nie ma tam takich gwiazd. Ja bym może zwrócił uwagę na Luisa Palmę też z Lecha Poznań, bo jednak widać, że to jest piłkarz, który dotknął wielkiej piłki, który dwa sezony temu strzelał gole w Lidze Mistrzów, no jest gwiazdą reprezentacji Hondurasu, no i widać, że po prostu ten piłkarz jakość ma, no i trzeba też docenić transfery Legii Warszawa, bo Piątkowski myślę, że po dwóch meczach wygląda na zawodnika, który jest naprawdę mega solidny, jeśli chodzi o, o, o te dwa spotkania, chociaż wiemy, że ta próba jest mała, no ale na pewno transfery Legii e, robią wrażenie. No i ja też się przekonuję do Tomka Pieńki, bo wydaje mi się, że trochę się zdziwiłem, że nie zagrał w meczu z Legią, ale Nie widziałem nic w tym piłkarzu, a zaczynam widzieć i, i, i myślę, że to obok Iwiego Lopeza może być piłkarz, który będzie ciągnął grę Rakowa Częstochowa w tym sezonie.
A czym jesteś najbardziej rozczarowany? Tym, że poziom sędziowski, ilość kontrowersji, która była zatrważająca w poprzednim sezonie, na starcie tego sezonu można powiedzieć, mamy takie wrażenie, że ona może być jeszcze większa, jeżeli dopłyniemy już do, do, do mety?
Kurczę, mam wrażenie, że było trochę lepiej, że ostatnio może te dwie sytuacje sędziowskie z dwóch tygodni trochę rezonują. Na pewno problemem jest to, że nie ma szefa sędziów od trzech miesięcy i przez to, że jest bałagan w P Z P N-ie i jedna frakcja chce kogoś przepchnąć, druga się nie zgadza, druga chce przepchnąć i, i, i tu na pewno sędziowie bardzo cierpią. Uważam, że jeśli sędziowie byliby drużyną w Ekstraklasie, to myślę, że byliby no, w dole tabeli zdecydowanie. Też przez to, że no, jest to zaniedbane to wszystko i trochę, trochę to nawet kątem sprzętowym ostatnio Adam Szymański o tym mówił. E, to mnie zawiodło. No, na pewno Raków Częstochowa mnie zawiódł, bo jednak ja typowałem Raków do Mistrzostwa Polski nawet. Biorąc pod uwagę być może powtórkę z historii, kiedy Lech wygrał rywalizację z Rakowem w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa i potem Raków wygrał Mistrzostwo Polski, tylko wtedy no, nie grał, odpadł szybko w europejskich pucharach, tą dominację w lidze potrafił stworzyć, no ale jednak no, historia nie lubi się w tym przypadku powtarzać, bo, bo nie wierzę w mistrzostwo dla, dla Rakowa. Chyba jestem rozczarowany też trochę Widzewem Łódź, a powiedzmy tym, co się dzieje, bo jednak cztery porażki na wyjeździe, w czterech spotkaniach wyjazdowych w tym sezonie i taka ta drużyna, nie wiem, bez charakteru na wyjeździe. U siebie jeszcze coś potrafi wnieść, kiedy te trybuny niosą, ale przy takiej jakości piłkarzy, no myślę, że złe dobory trenerskie i trenera Sochika, i trenera Czubaka, też Robert Dobrzycki był o wydaniu czterech milionów, a poszło dużo, dużo grubiej, także no okej, no tutaj wydawało mi się, że da się coś więcej z tego projektu, ale już teraz.
Ekstraklasa przyspiesza, w ciągu najbliższych siedmiu dni rozegrają piłkarze dwie kolejki, nie będzie brakowało hitowych spotkań, tak jak Dawid już powiedział, Lech będzie mierzył się z Rakowem, Legia między innymi z Jagiellonią. Zobaczymy, czy Górnik utrzyma pozycję lidera dzisiaj. Państwa i moim gościem był Dawid Dobrasz z Meczyków. Dziękuję, Dawid.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia, do usłyszenia.